Szczęść Boże, witajcie w listopadzie. Dalej kontynuujemy rozważanie Ewangelii według świętego Marka. Wówczas podszedł jeden z nauczycieli Pisma, który słyszał ich rozmowę. Widząc, że Jezus dobrze im odpowiedział, zapytał go, które przykazanie jest pierwsze ze wszystkich? Jezus rzekł, pierwsze jest, słuchaj Izraelu, Pan, Bóg nasz jest Panem jedynym. Będziesz miłował Pana, swego Boga, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych, powiedział do niego nauczyciel Pisma. Bardzo dobrze, nauczycielu, słusznieś powiedział, bo jeden jest i poza nim nie ma innego. Miłować go całym sercem, rozumem i całą mocą, miłować bliźniego jak siebie samego o wiele więcej znaczy niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozsądnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I odtąd już nie odważył się go nikt zapytać. Przykazanie miłości Boga i bliźniego. W tych sześćset trzynastu nakazach i zakazach, jakie Żydzi mieli, znajdowały się również te dwa przykazania: miłości Boga i oddzielnie miłości bliźniego. A więc to pytanie, które zadał faryzeusz, było naprawdę bardzo podchwytliwe. I kiedy Jezus odpowiedział, że najważniejsze jest miłość do Boga i miłość do bliźniego, nie zapominając o sobie, że na wzór własny, jak się należy siebie zauważyć i pokochać, nagle zupełnie zmienił wszystko to, co działo się w Starym Testamencie. Bo o wiele prościej jest zrobić nakazy, zakazy, za to kary, za to jakieś tam nagrody i w ten sposób trzymać wszystkich na uwięzi takiego lęku. O wiele trudniej jest iść miłością, która nie nakazuje, a daje szansę i możliwość, która wyzwala energię, dzięki której można naprawdę wiele od siebie dać. Dlaczego? Bo kocham. No to spójrzmy teraz na siebie. Mamy przykazanie miłości Boga i bliźniego jako najważniejsze. Pytanie, które się rodzi, to skąd tyle w nas lęku? Skąd w nas tyle różnych sytuacji, które nas spowalniają, mówiąc tak bardzo już ogólnie, gdy chodzi o Jezusa? Bo właśnie nauczyliśmy się, że mamy przestrzegać zakazów, nakazów, mamy za to mieć nagrodę lub karę i tak funkcjonujemy. I dopiero później próbujemy odnaleźć, no dobrze, a gdzie w tym wszystkim miłość? Jezus nie chce od nas ofiary, która idzie na zasadzie, o Boże, znowu muszę pójść do kościoła. Ojejku, jeszcze ta modlitwa. Nie o to mu chodzi, bo w ten sposób zawsze znajdziemy argument, żeby się usprawiedliwić.
Jezus chce tylko jednego, żebyśmy wypełnianie dekalogu, prawa moralnego czynili to nie dlatego, że muszę, tylko dlatego, że kocham. Dlatego, że Jezus jest dla mnie najważniejszy. O taką miłość się módlmy, bo inaczej naprawdę kościoły będą zupełnie puste, dlatego że lęk przeskoczy wszystkie inne możliwości normalnego życia duchowego. Kiedyś młody człowiek mi powiedział: wystąpiłem z kościoła, znaczy nie chodzę do kościoła, wierzę w Pana Boga, ale odkąd wie ksiądz nie chodzę do kościoła, przestałem się bać. Nie wychowujmy naszych dzieci, młodego pokolenia w lęku przed Panem Bogiem. I nie straszmy Panem Bogiem, tylko uczmy jednej rzeczy. Bóg jest miłością. I tej miłości od nas wymaga, byśmy budowali takie z Nim relacje.